Dzień dobry Państwu, tutaj Państwo Piesto, kanał o przedsiębiorczości, inwestowaniu i o nieruchomościach. I dzisiaj będziemy mówić o wyroku sądu, Naczelnego Sądu Administracyjnego, który dotyczy wszystkich inwestorów w nieruchomości, którzy chcą wydzielać pomieszczenia ściankami działowymi.
Drodzy Państwo, wyrok jest z dnia piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i jest wyrokiem prawomocnym. I tym filmem postaramy się odpowiedzieć, i tym wyrokiem oczywiście, odpowiedzieć sobie na pytanie, czy ścianka, czy wyburzona ścianka działowa stanowi już samowolę budowlaną. Osoby, które są jakoś bardziej zaangażowane w proces inwestycyjny, posiadają mieszkania na wynajem, myślę, że mają jakieś pojęcie, natomiast chcemy Państwu przybliżyć dokładnie, jak orzekł sąd administracyjny, gdyż uważamy, że jest to naprawdę interesujące orzeczenie. Ale przejdźmy po kolei, cóż tam się działo. Jaki był stan faktyczny? Jest inwestor, kupił nieruchomość, postanowił przeprowadzić remont, czyli jak zazwyczaj sprawy się mają. Postanowił trochę ścian działowych poprzesuwać. Okazało się, że zainteresowała się sprawą e, miejscowa jednostka P I N B u. Oczywiście podejrzewamy, że sama z siebie nie zainteresowała się, że tutaj była uprzejma informacja do P I N B u, żeby się zainteresowała tą sprawą.
P I N B to jest Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego.
Być może będziecie Państwo mieć przyjemność albo nieprzyjemność współpracy z tą instytucją. Zostawiamy to do Was. I tutaj sprawa trafiła do sądu. Sąd, jak orzekł sąd pierwszej instancji, bo mamy oczywiście pierwszą i kolejną instancję w naszym pięknym kraju. Sąd pierwszej instancji orzekł, iż te konkretne roboty budowlane, polegające na tym, iż czterocentymetrowa wylewka budow- betonowa z okładziną podłogową oraz postawienie dwóch ścianek działowych dzielących łazienkę nie stanowiły przedmiotu w rozum- nie stanowiły przebudowy w rozumieniu prawa budowlanego. Czyli to był punkt pierwszy. Teraz punkt drugi. Wykonane prace nie ingerują w konstrukcję obiektu budowlanego i nie prowadzą do zmiany parametrów użytkowych lub technicznych budynku. Istotne, prawda? Punkt trzeci. Czynności polegające na rozbiórce ścianki działowej lub jej wzniesieniu czy wylewce betonowej są takimi robotami budowlanymi, które nie wymagają pozwolenia na budowę ani też zgłoszenia właściwemu organowi. Wydaje mi się, że jak na razie wszystko tutaj jest jasne. I to był wyrok sądu w pierwszej instancji. I teraz idziemy dalej.
To może ja dopowiem, że do tej pory były już wyroki sądów w tej sprawie i one były bardzo podobne. Czyli brzmiały tak, że postawienie ścianki działowej to bardziej jest aranżacja lokalu, więc nie wymaga remontu i nie wymaga przebudowy oficjalnej. Dlatego, że przebudowa wiąże się z pozwoleniem na przebudowę i jest to, do tej pory był taki podział, że ingerencja w konstrukcję budynku wymagała pozwolenia na przebudowę, a jeżeli to było postawienie ścianki działowej, czyli nienośnej, nie przesunięcie ścianki nośnej czy coś takiego, to od, od, pamiętam od młodości, że tak by, taki podział istniał i takie były wyroki sądów.
Tak, jeszcze pozwolisz tutaj, że wejdę w słowo. E, oczywiście e, to nie tylko jest nasze zdanie, ale zapoznawaliśmy się z orzecznictwem, które panowało do tej pory, jak dotychczas orzekały e, sądy, prawda? Bo ten sąd jest taki, dos- ten wyrok jest z tego sądu jest dosyć e, rewolucyjny.
Dotychczas sądy orzekały w następujący sposób. Wyrok z dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące trzynastego roku. Jest to wyrok sądu N S A, czyli Naczelny Sąd Administracyjny. Roboty budowlane w ścianach działowych, które nie ingerują w konstrukcję obiektu, nie można zakwalifikować jako przebudowa. Czyli do tej pory funkcjonowało takie orzecznictwo. Ale idźmy dalej. Wyrok z dziewiątego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. Jest to kolejny wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego. Choć postawienie ścianki działowej powoduje wydzielenie dodatkowej powierzchni w mieszkaniu, to fakt ten nie decyduje o kwalifikacji robót jako przebudowy, bowiem przesłanką, przesłanka powiększenie liczby pomieszczeń musi odnosić się do obiektu, nie zaś do lokalu mieszkalnego. Więc wszyscy mamy tutaj jasność, jak do tej pory orzekały sądy. Jeżeli pójdziemy dalej i przyjrzymy się teraz temu wyrokowi i temu, co, post-, co orzekł Naczelny Sąd Administracyjny i jak może to wpłynąć na rynek nieruchomości, to możemy się tutaj naprawdę podrapać w głowę, w jaką stronę tutaj pójdzie to orzecznictwo.
No to orzekł dwie rzeczy. Że roboty polegające na przestawieniu ścian działowych, to jest zburzeniu dotychczasowych ścian i postawieniu ich w innym miejscu, stanowią przebudowę nie tylko wtedy, gdy dotyczą ścian nośnych. A druga sprawa, budowa ścian działowych w lokalu mieszkalnym wyodrębnionym w budynku mieszkalnym wielorodzinnym jest przebudową, jeżeli powoduje zmianę powierzchni pomieszczeń w tym lokalu. Jest to bowiem zmiana parametrów użytkowych, o jakiej mowa w artykule trzecim punkt siedem a prawa budowlanego. Czyli żeby to doprecyzować, chodzi o to, że jeżeli stawiamy ściankę działową, to zmienia się metraż. I teraz e, od razu dopowiem, że tu jest kolejna sprawa, która jeszcze czeka na taki wyrok N S A, e, bo jeżeli postawimy ścianę i zmienia się metraż, to teoretycznie powinniśmy również zmienić procentowy udział w własności w gruncie. A to oznacza, że powinniśmy również zmienić ten procentowy udział wszystkich członków wspólnoty mieszkaniowej albo spółdzielni, co oznacza, że to są kolosalne koszty i bardzo dużo pracy. Także w praktyce się tego nie robi, tylko jakoś po prostu ludzie machają na to ręką, ale na pewno będzie jeszcze w jakimś czasie bliżej nieokreślonym wyrok w tej sprawie. Jeżeli już mamy tak rozliczać te centymetry kwadratowe ścianki działowej, no to wypadałoby również rozwiązać problem w kartoteki lokali i tego, że to się zmienia procentowo.
Mhm. Także moi drodzy, napiszcie, co o tym myślicie. Oczywiście, jeżeli chcecie być na bieżąco z przepisami dotyczącymi nieruchomości, to zapraszamy do oglądania naszego kanału. Ci, którzy bardzo chcą pogłębić sobie wiedzę z zakresu bezpiecznego najmu mieszkań, zapraszamy na spotkanie z nami we wrześniu, na jednodniowe szkolenie Bezpieczny Najem. Postaramy się przybliżyć najnowsze tutaj trendy na rynku nieruchomości, ale też najnowsze przepisy, które pojawiły się i do których przestrzegania właściciele nieruchomości są zobligowani. Jest tego trochę, warto być na bieżąco, warto wiedzieć, jak sformułować prawidłową umowę najmu, więc zapraszamy serdecznie, będzie bardzo merytorycznie I myślę, że wiele z tego szkolenia wyniesiecie. Jest to chyba jeden raz już teraz w tym roku zdążymy przeprowadzić to szkolenie, więc dla tych, którzy się wahali. Jest to bardzo duże szkolenie, z tego względu, że zawsze cieszy się ono popularnością. Zaprosimy też doradcę podatkowego. W razie, gdybyście mieli pytania, to oczywiście w kuluarach wszelkie, czy, czy na sali postaramy się odpowiedzieć na wszelkie pytania. Co do tego wyroku, który właśnie omówiliśmy, piszcie w komentarzach, jakie są Wasze opinie, odczucia na temat tego wyroku, który właśnie zapadł. No i cóż, jesteśmy ciekawi Waszych opinii.
Tak, a mojej opinii jesteś ciekawa? Bo, bo warto może to, że niech to wybrzmi.
Tak, proszę.
Teraz jest tak, że postawienie ścianki działowej, czyli po prostu z karton gipsu, wymaga pozwolenia, więc jeżeli go nie ma, no to my robimy samowolę budowlaną i P I N B może narzucić karę i przy, nakazać przywrócenie stanu pierwotnego. Teraz bardzo wiele lokali ma niezgodność tej kartoteki z tym, co jest w środku i nikt na to nie patrzy, więc wiadomo, że będzie jakaś szara strefa, w której sobie istnieją takie ścianki działowe i nikt się tym nie przejmuje, ale będzie większa możliwość donoszenia do kogoś, że zaraz on ma tu ściankę, a nie <laughs> powinien mieć. Także chodzi o to, że teraz na przykład przebudowa to by było, wie, wiecie, w górę to jest rozbudowa. Dobrze mówię? Nie. Tak, nadbudowa jest w górę, na boki jest rozbudowa, a przebudowa to jest wewnątrz. Jeżeli coś robimy wewnątrz takiego in, ingerującego bardzo mocno w budynek, to, to do tej pory była samowola budowlana, która wiązała się z karą i przywróceniem stanu pierwotnego. Teraz jeżeli mamy ściankę działową, no to pytanie, jakie będą te kary P I N B u za to, że dokonaliśmy takiej samowoli. I spodziewam się, że ten wyrok, jak myślisz, on będzie miał duży wpływ faktycznie?
To zależy. Jeżeli ta informacja rozniesie się szeroko po rynku i będzie się wiele osób na niego powoływać, tak, myślę, że ma realne znaczenie. Myślę, że tutaj blady strach w tym momencie padł na wszelkie osoby, które dzieliły tak skrajnie te mieszkania na, nie wiem, jedno mieszkanie na dziesięć mieszkań albo pokoje dwumetrowe czy trzymetrowe. Taki już schodzimy do takiego e, ciemnej strony, że tak powiem, rynku nieruchomości i najmu. W związku z tym tutaj myślę, że P I N miałby co robić, bo zdajemy sobie sprawę, że są jakieś niedociągnięcia na rynku nieruchomości. Natomiast, moi drodzy, to też ma swoje uzasadnienie, tak? Bo rozumiemy inwestorów, którzy chcą mieć jak największy zysk z posiadanej nieruchomości, natomiast wszystko należy robić z głową i zgodnie z przepisami i kierować się przepisami. Jest taka, par, taka, takie przysłowie łacińskie, paremia, nieznajomość prawa, igno, ignorantia iuris nocet, czyli nieznajomość prawa szkodzi. Więc jeżeli zabieramy się za coś, za rynek nieruchomości, zaczynamy wynajmować albo obracać nieruchomościami, jesteśmy zobowiązani znać podstawowe przepisy w tym zakresie i nic nas z tego nie zwalnia.
Mądrego to miło posłuchać. Także subskrybujcie ten kanał, będzie więcej Agnieszki Piesto i napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Zapraszamy na szkolenie. Cześć!
Cześć.